Aspirant sztabowy Krzysztof Nowak, Wolska Komenda Policji. Witam Państwa. Dzisiaj pokażę Państwu najnowsze filmy z Woli, które zarejestrowały miejskie kamery. Na początek szybka kradzież, ale i szybka wpadka z czerwonym Audi. Mężczyzna chodzi cały czas po trawniku. Jak widzimy, czegoś szuka. W pewnym momencie znajduje, jak się okazuje, podnosi ten przedmiot do ręki i chowa go do kieszeni. Po chwili podchodzi do zaparkowanego czerwonego Audi i już z takim mocnym impetem, z dużą siłą uderza kamieniem, szyba w drobny mak rozbija się. Mężczyzna prawie połową ciała zajrzał przez wybitą szybę w samochodzie do środka. Okazuje się, że czyni to po to, aby otworzyć drzwi. W tym momencie drzwi otworzył, usiadł za kierownicą samochodu, schylił się i oczywiście zaczął grzebać, szukać jakichś przedmiotów wartościowych. Drzwi się otwierają, mężczyzna wychodzi, w ręce trzyma radioodtwarzacz i chowa go za przysłowiową pazuchę. Również z pojazdu ukradł elektryczną, przenośną samochodową latarkę. Dość szybkim, dynamicznym krokiem odchodzi od samochodu. Jak widzimy, na początkowy przystanek podjeżdża autobus linii 107 i mężczyzna, nasz sprawca, wsiada ostatnimi drzwiami. W tym samym momencie, kiedy ten mężczyzna wsiada tylnymi drzwiami do pojazdu, podjeżdża radiowóz. Jak widzimy, dynamicznie wybiegają umundurowani policjanci, wbiegają do środka, do pojazdu i tutaj energicznie wyciągają sprawcę kradzieży. Złodziej jest w tej chwili już powalony na ziemię, jest skrępowany kajdankami. Sprawcy kradzieży z włamaniem temu 26-letniemu Pawłowi K. grozi nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Tym razem chuligańskie zniszczenie samochodu przy ulicy Kasprzaka. Przy skrzyżowaniu Kasprzaka z ulicą Płocką dwóch dość młodych ludzi, jak widać, nie ma nic do roboty. Przechadzają się obok zaparkowanych samochodów. Tutaj podchodzą do Forda Mondeo, do Forda Mondeo Kombi. Jeden z młodych mężczyzn spogląda na tablicę rejestracyjną i widząc, że właściciel auta nie jest mieszkańcem naszej stolicy, zastanawia się, co z tym fantem tak naprawdę zrobić. W tym momencie jeden z młodych mężczyzn podchodzi do samochodu, opiera się plecami o boczną szybę, łapie dwoma rękoma lusterko i zaczyna nim kręcić. Kręci bardzo intensywnie wokół, co powoduje, że lusterko zostaje prawie całe oberwane. Tutaj obaj panowie są bardzo zadowoleni z siebie, jak widać, składają sobie wzajemne gratulacje, a tak naprawdę to zachowanie możemy określić jako czysto chuligańskie. Panowie idą chodnikiem w kierunku ulicy Prymasa Tysiąclecia. Tutaj przechodząc obok betonowego kosza na śmieci, Zauważają, że jest to przedmiot, na którym również można wyładować swoją negatywną agresję. I tak też czynią. Tak dla zabawy przewracają betonowy kosz, z którego na chodnik i na trawnik wysypują się śmieci. W tym momencie widzimy, jak podjeżdża policyjna załoga, panowie zatrzymują się. Jak się później okazało, dwaj dziewiętnastolatkowie po prostu z nudy, dla zabawy tak naprawdę dokonali tej dewastacji i zniszczenia lusterka samochodowego, a potem przewrócenia kosza na śmieci. Zostali zatrzymani, a noc spędzili w izbie wytrzeźwień. Odpowiedzą za uszkodzenie mienia. Ostatni film to próba zuchwałej kradzieży w tramwaju linii 26. Jest nieco po godzinie 20. Ulica Górczewska i Lazurowa, pętla tramwajowa, jak widzimy, stoi tramwaj linii 26. Wewnątrz operator kamery monitoringu miejskiego wychwycił, że na jednym z siedzeń przy wejściu do tramwaju siedzi, praktycznie śpi mężczyzna. Tylnymi drzwiami do tegoż wagonu wsiadł kolejny, podszedł do śpiącego i stanął bezpośrednio przy nim. Jak widzimy, stojący mężczyzna nachyla się nad śpiącym, zagląda w jego ubranie, zagląda, czy ma coś zawieszonego na szyi. Cały czas jest bezpośrednio przy śpiącym. Jak widzimy, tutaj prawą ręką sięga za jego kołnierz. Jak się później okazało, zawieszony tam był złoty łańcuszek. W tym momencie motorniczy zauważa we wstecznym lusterku, że coś niepokojącego dzieje się przy śpiącym mężczyźnie i próbuje zamknąć drzwi. Z tramwaju wybiega sprawca, spokojnym krokiem odchodzi w stronę ulicy Górczewskiej, ale tutaj bezpośrednio przy jednym z wagonów dołącza się do niego kobieta. Jak się okazuje, była to matka i syn. Natomiast jedno jest pewne, że mężczyzna chciał dokonać kradzieży łańcuszka, który wisiał na szyi tego śpiącego pasażera. Na całe szczęście mu się to nie udało. Po przejściu kilkuset metrów od pętli tramwajowej zatrzymali ich bemowscy policjanci. Zarówno matka, jak i syn zostali dowiezieni do komisariatu przy ulicy Raginisa. Tam zostali przesłuchani. Za tydzień kolejne spotkanie oko w oko z tym, co dzieje się na warszawskich ulicach. Zapraszam.